Czy ktoś jeszcze chciał zabrać głos z Państwa w tej sprawie?
Pan mecenas pewnie zaraz zajmie.
Nie.
Nie, ja chciałem
To nie ma w ogóle mi to nie jest ten
Proszę, pan Siekierzyński.
Znaczy, ja chciałem zapytać tylko pana burmistrza, czy to w niczym nie komplikuje sytuacji, bo oczywiście z 13 lat Nie, no ale tutaj mieszkańców.
Mojej nie. Nie, miasta nie. Tylko tym osobom.
Ja mam jeszcze jedno pytanie dodatkowe. Pan chyba na ulicy Polnej po jednej stronie idzie linia energetyczna i stoi stacja transformatorowa. Jeżeli ona stoi w obecnie wyznaczonej linii rozgraniczającej, jeżeli przesuniemy to na drugą stronę, będziemy musieli przerabiać linię energetyczną jednostkowo.
Nie tak stoi, to tam jedzie i zobaczy.
Ale to wyjaśnienie.
Drodzy Państwo, gdybyście to pytanie zadali na komisji, jak były omawiane materiały, ja miałbym czas pojechać i szczegółowo wam odpowiedzieć.
Sprawdźmy.
Jeżeli zadajecie dzisiaj, to ja mówię uczciwie, nie jestem w stanie wam na wszystko odpowiedzieć. Ale z drugiej strony to nie jest temat waszej decyzji. Wy przyjmujecie to do zasobu dróg gminnych. Taki jest temat tej uchwały.
No panie... Tak, ale w paragrafie drugim jest napisane, że ten załącznik, który jest graficzny, przekazuje jego lokalizację i przebieg.
Nie przyjmujecie jego do wiadomości. Wy nie decydujecie o tym, proszę Państwa. Ale porozmawiać sobie można.
Ale to co, załącznik się podmieni? Ja chciałbym sobie wyjaśnienia od pana mecenasa, jaki jest to załącznik.
Jaki jest wniosek Państwa w stosunku do tego punktu porządku obrad?
Ale nie, panie mecenasie, o co innego teraz pytam. Czy konstrukcja tej uchwały, szczególnie paragraf drugi, powoduje, że my, przyjmując tą uchwałę, decydujemy o takim właśnie przebiegu tych ulic?
Nie.
Nie?
Tylko przyjmujecie w rodzaju informacji to, bo ten przebieg może zostać w praktyce, jak dojdzie do wykupu gruntów, zmieniony.
Nie macie tutaj, no, szanujcie się, wy jesteście od spraw ważniejszych.
Wie pan, po uczestnictwie w ostatniej Komisji Ładu Przestrzennego i Ochrony Środowiska powinien pan wiedzieć, dlaczego my właśnie nad takimi drobiazgami nawet się pochylamy.
No to ja panu powiem o swojej reminiscencji. Nie może jedna osoba zdominować i decydować o planie zagospodarowania dla znacznej części Józefowa. Takie są reminiscencje z tej komisji.
Ale to nie o to chodziło akurat.
No chyba o to.
Nie.
No bo dyskusja była tylko z jedną osobą.
Nie, akurat, bo tą osobę pomijam. Mówię innym.
No to innych problemów nie ma.
Tak czy owak padł wniosek formalny, aby uchwałę odesłać do pracy w komisji i podjąć ją podczas posiedzenia następnej sesji. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem takiego wniosku? Proszę o podniesienie ręki. Kto z Państwa jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czyli wniosek został przyjęty.